Widzicie to? Był bardzo duży sygnał. Ja nie chcę zapeszać, ale po tym co widzę, wydaje mi się, że mam fanta z mojej listy życzeń. Co, podnosimy? Siemanko, witam Was na kanale Robert West Digging in UK. Kolejna sobota, piękny mglisty poranek. A dla mnie same dobre wieści, bo pola są zaorane. Dzisiaj zaczynam od tego spota, gdzie trafiłem ostatnio rzymską monetę, a melduję się przy trzecim dołku, w dwóch pierwszych były śmieci, a tutaj jest coś okrągłego. I wydaje mi się, że może być to pierwsza moneta albo guzik. Jeszcze nie wiem. Bardzo słabo widać, ale z tej strony ewidentnie coś się na tym pokazuje. Wy widzicie to sobie na miniaturze, ja jeszcze nie widzę. Chwilę się przyjrzę trochę dokładnie, jak wyłączę kamerę. I nic, chowam fanta, lecę dalej. Kolejny dołek. Jest taka trójkątna blaszka z numerem 21, czyli oczko. Może na szczęście, a może nie. Zobaczymy, co będzie w następnym. No jak to w tradycji, co to by były za wykopki, jakby nie wpadł jakiś guzik. Tutaj widać, że był ładnie złocony, z tyłu złocenie się zachowało, z przodu niestety nie. A mam dla Was taką małą ciekawostkę. Ostatnio trafiłem na jednej grupie angielskiej dyskusję. Jakiś świeżak pytał się, dlaczego na polach jest tyle guzików i odpowiedź zaskoczyła nawet mnie. Kiedyś bawełniane ubrania cięli w cienkie paski i używali jako kompost. Stąd pewnie tyle guzików, bo nie chciało im się ich odpruwać, a także czasem mogą trafić się ciekawe monety, bo nie wiem, czy sprawdzali te kieszenie, czy nie sprawdzali, czy sprawdzali niedokładnie. I podobno bardzo popularne jest, że jeśli na polu wychodzi bardzo dużo wojskowych guzików tutaj, to mogą też trafić się i złote suwereny, z tego względu, że żołnierze często nosili je na szczęście w kieszeni. Nie wiem, ile w tym prawdy, trafiłem na to w jednym miejscu tylko, ale teoria wydaje mi się na tyle ciekawa, że chciałem nią z wami podzielić. Nic, lecimy dalej. No i kawałek dalej pojawia się kolejny okrągły kształt. I tym kształtem jest nic innego jak guzik. Teraz to, że guzik znalazłem, nabiera nowego znaczenia. <laughs> Hehe.
Widzicie to? Był bardzo duży sygnał. Ja nie chcę zapeszać, ale po tym co widzę, wydaje mi się, że mam fanta z mojej listy życzeń. Co, podnosimy? <laughs> Jest fant z listy życzeń, jest srebrny naparstek. Kompletny, niezniszczony. Kurde. O, jest nawet napis. Sterling, Silver pewnie. Czyśmy trochę. W końcu go mam, w końcu. Ale pięknie, kurde. A taki był duży sygnał. Despa? Zobaczycie sobie na podsumowaniu, po wyczyszczeniu, co dokładnie mówią napisy, ale jest srebrny naparstek. I w tym momencie mogę wam coś powiedzieć, to sreberko to jest setne srebro, które ukopałem. Ostatnio liczyłem monety, sprawdzałem wszystko i było 99, czyli to sreberko to jest sreberko numer 100, czyli jubileuszowe. Yes! Tu już trochę dalej jest kawałek klamerki. Sponiewierana niemiłosiernie, pewnie była jakaś konina albo coś od plecaka. Tak po kolorze, po patynie widzę, że jakoś tam bardzo stara nie jest, jakieś 100, może 200 lat. Ale najważniejsze, że coś tu wychodzi. No i przede wszystkim nie jest tak twardo, idzie wykopać teraz dołek, a nie kurde 10 cm 15 minut. I kolejny sygnał z cyklu taki kopać czy nie kopać. Jest taka arsenowa kopułka, ale z tej strony dość dziwna, widzicie tutaj dwie wypustki. Nie wiem, czy to pozostałość po odlewie, bo widać tutaj na środku mocowanie uszka było. Taki fajny strzał. Tu kolejny wysoki sygnał i będzie ungrounding na żywo. Ja widzę, że jest tu jakaś krągłość. Z tej strony gładka, więc obstawiam guzika. I chyba będzie trafiony. No tak. Cóż by innego, jak nie guzik. Ciekaw jestem, co to było ten pierwszy fant, co trafiłem. Spróbuję go teraz wyjąć, już jest trochę widniej. Może coś na nim zobaczę, bo wcześniej przy tej ciemnicy coś nie wiem. Chyba mi się wzrok pogarsza, chyba trzeba zacząć brać okulary na pole. Bo zaczyna się coraz więcej takich współczesnych śmieci. Nie wiem, co oni tu wywozili, ale już kiedyś byłem na tym polu, to te śmieci dosłownie co pół metra, co metr, coś takiego jak na tej komercji, co widzieliście niedawno. I po prostu no, nie mam cierpliwości. A wiem, że są ciche pola, które dawały fanty, może coś się jeszcze wyorało, także czas na rekonesans. Dobra, no to chyba jest pierwsza moneta, ale aż mi wypadła z ręki.
Bo nie byle jaka. Jest Rzymek, ale zobaczcie, w jakim stanie. Słownie igła. I nie zdziwiłbym się nawet, jeśli byłoby to srebro, srebrna silikła. Znam ten wzór z tyłu. Poczekajcie, zaraz go obczyszczę i się włączę. Zobaczcie, przyjrzyjcie się. I co wam powiem? Jest to srebro. Drugie srebro. Zobaczcie, co się dzieje. Jest drugi fant z mojej listy życzeń. Kurde, no coś, co za dzień, piękny dzień, kurde. Ale jaki stan, jaki stan. Noż kurde. Jest! Pole numer 3. Po samych śmieciach pierwszy fant. Jest taki mały arseniak, tam części guzików wam nie pokazuję, bo to nie ma sensu, ile można gaciaki oglądać i tym podobne. Zobaczycie sobie wszystkie na podsumowaniu. A ja idę teraz na porządny rekonesans pola numer 4, czyli to, na które zawsze się wybieram, a nigdy mi nie starczy czasu albo chęci. Chociaż ostatnio przy tym rżysku, jak było betonowa ziemia, no to kurde nie było nawet sensu, bo nie szło wykopać dołka. Co z tego, że miałem tam ze 2-3 sygnały, jak nie byłem w stanie ich w ogóle wykopać. Za twardo, dosłownie beton. Pół godziny chodzę, pierwszy sygnał kolorowy, taki mocny. Może w końcu będzie moneta? I jest George V. One penny po wielkości już. Ostatnio po jednej z kuszy nauczyłem się poznawać taki całkiem ładny stan. Rocznik 1916. Jest druga moneta dzisiaj. W końcu jakiś sygnał na kolor 73. Wykopmy go na żywo. Jest to drugi sygnał na kolor z tego pola. Co to za blaszka? Kurde. A nie. Jednak coś tu się działo. Skoro jest kawałek Krotalbela, ładnego zdobionego. Niestety rozorany. Ciekawe, czy uda znaleźć się więcej kawałków, w którą stronę pola pojechały. Dobra, to ten, co zgubił Krotalbela teraz, mam nadzieję, że zgubił też jakieś monetki. No i tradycyjnie musi być do kompletu ołowiana kuleczka. Kurde, już długo nic fajnego nie wykopałem, jakieś tam 2 czy 3 gaciaki, które wam nie pokazywałem. Jestem teraz na tym polu, na którym ostatnio trafiłem Charlesa I, Hammerka. I kieruję się na to, na którym wyszła ta rzymska silika. Może będzie coś jeszcze. Nie ukrywam, fajnie by było, jakby udało się dzisiaj złapać srebrnego hatryka, ale z tego, co mam, już jestem zadowolony, aby parę sygnałków wpadło jeszcze. Co by dało z tego jeden film, co by nie trzeba było robić dogrywki. A my widzimy się przy kolejnym dołku.
Już widziałem na szybko, co to będzie, ale powiem wam tak, jest dzień konia, normalnie mam trzecie srebro i mam trzeci fant z mojej listy życzeń. Bo z czego widzę, jest to srebrny tripens, ale jeszcze nie wiem czyj. Trzecie sreberko. Kurde, ale William III. Tak? Nie, jeszcze lepiej. Ho, ho! George III, tripens. Widać, ktoś kiedyś zrobił sobie z niego wisiorek. Ale jest trzecie srebro. Jeszcze kolejne, którego nie miałem. Czyli no kurde, <laughs> dzień konia. Super. <laughs> Dobra, tu było to sreberko. Tutaj w tym dołku. Tu dosłownie ze 3 metry dalej wpada taki kawałek okucia albo czegoś, nie wiem. Nie mam pomysłu, do czego to mogło służyć. Fant za fantem dzisiaj, normalnie mój dzień konia. Przed chwilą pisałem do kolegi Łukasz, pozdrawiam, że <laughs> może to by tu paść rekord, chociaż mój dotychczasowy rekord sreber to jest 5. Żeby go pobić, musiałbym mieć 6, co jest niewykonalne, bo musiałbym jeszcze 3 wyciągnąć, chociaż zostały mi jeszcze 2 godziny i 20 minut, tak na spokojnie. Więc wszystko przede mną. Albo teraz nie będzie w ogóle sygnałów. Wiecie co? To się nie dzieje naprawdę. Zobaczcie. Po kolorze chyba widzicie, co to będzie.